Elmo lubi walentynki. Ten czerwony ludek zaprasza wszystkie młode talenty na todoroczny konkurs walentynkowy. Wszyscy znawcy fortepianu lub wokalu są proszeni o przyjście na ten oto konkurs imienia Elma. Prezentujemy tam swoje możliwości muzyczne. Konkurs walentynkowy uważam za otwarty. Najmłodszych uczestników prosimy o przyjście do okienka, by wylosować wróżby.
Teraz zapraszam Laurę Bednarską, która będzie grała i śpiewała walentynkową piosenkę. Zapraszam.
Tak zaczyna się historia, w której serca dwa. Zaczęły żyć dla siebie, odczuła ona sam dzieli dawno że nie mogą żyć bez ciebie, że wolę już wiem, on mówił, kocham cię. Zobaczyłem się jak niebo, jak ogień rozpala nasze serca i płonie na co dzień, tylko to nagle nie sam, tak trudno zrozumieć, że to tylko złudzenie, na ścianie te zdjęcia, to tylko złe wspomnienie, bo miłość jak ogień rozpala nasze serca i płonie na co dzień, tylko to nagle nie sam, tak trudno zrozumieć, że to tylko złudzenie, na ścianie te zdjęcia, to tylko złe wspomnienie. Pięknie się jak bajka układało się. Żyła tylko dla niego i nigdy nie myślała nawet o tym, że szukając coś okrutnego, w jej sercu już nie było miejsca nawet na najmniejszy żar nadziei, spojrzeli sobie w oczy i ostatni raz. Żegnaj sobie podejrzewam, jak ogień rozpala nasze serca i płonie na co dzień, tylko to nagle nie sam, tak trudno zrozumieć, że to tylko złudzenie, na ścianie te zdjęcia, to tylko złe wspomnienie, bo miłość jak ogień rozpala nasze serca i płonie na co dzień, tylko to nagle nie sam, tak trudno zrozumieć, że to tylko złudzenie, na ścianie te zdjęcia, to tylko złe wspomnienie. Jak ogień rozpala nasze serca i płonie na co dzień, tylko to nagle nie Lecz piękny drugi lecz to tylko złudzenie, za ścianą do zdjęcia to tylko złe wspomnienie. Zakończyła się historia, której tak zabarwiał się, by być tylko dla siebie. Była ona tam, gdzie byli już że. Pożeni nie dla siebie, nie mówił jej, że tęskni i że kochać chce. I my złożyli się, bo miłość jak ogień rozpala nasze serca i płonie na co dzień bez nagle nie tak trudno zrozumieć, lecz to tylko złudzenie, na ścianie zdjęcia to tylko złe wspomnienie, bo miłość jak ogień rozpala nasze serca i płonie na co dzień bez nagle nie tak trudno zrozumieć, lecz to tylko złudzenie, na ścianie zdjęcia to tylko złe wspomnienie.
Dziękujemy Laurze za zagranie przepięknej piosenki. Trwała ona długo, ale nikt ani nie pisnął, ani nie zaczął mówić. Dziękujemy.
Dziękuję.